Witam wszystkich serdecznie. To jest Dead Island, dodatek Ryder White. Ja jestem Gusiek i będziemy sobie pykać. O tak. No, w ostatnim odcinku, uwaga, uwaga, rozwaliliśmy most. Ojej, hurra! No i lecimy dalej zabijać zombiaki, bo teraz idziemy na górę do helikopteru, czyli coś mi się wydaje, że to będzie już smutny koniec. Krótka była kampania, ale sympatyczna. Tak więcej akcji w niej było. Mhm. Którą broń by sobie ustawić tą na razie? A ja! Ojeju, moja noga przechodzi. <gasps> Czy moja noga krwawi? No, ja krwawię! Pomocy. Nie rozglądamy się. Nie, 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 nie. Idziemy do przodu, pamiętaj. Do przodu. Ktoś, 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 ktoś chce ze mną pogadać? Aha. I zszedł.
That's what I like to see.
Nie! Nie, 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 nie. No nie, no proszę was. Z której strony teraz? Tyle? No mam nadzieję. Apteczka, bardzo dobrze, bardzo dobrze, bardzo mi się przyda, bardzo, bardzo, bardzo. Ja muszę iść tu? A zanim pójdę tu, to mogę zebrać z nich? O jejciu, oni mają apteczki, bardzo dobrze. Yeah! O, wielbię to jego. Yeah! <laughs> Nie wiem, po co mięso. To się w ogóle przejść nie da, czyli to była tylko jedna mała arena. To było ewidentnie, że będę musiała tu coś strzelać. Oj. Zastanawiam się, a nie ma nic.
Okej, no to idziemy w jedyne drzwi, które nam tu się... O, no było prawie. No nie, ja nie umiem otwierać drzwi. Nie dość, że w prawdziwym życiu nie umiem, to jeszcze w grze. No to już szczyt wszystkiego. Zamknijcie się. Bo jeszcze coś wpadnie.
Let's open this up.
Dobra, zegarek. Ło! Nie. Żadne je. Zaraz. Tyk. Ten, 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 ten. Tutaj chyba w ogóle nie było sklepu, więc nie wiem, czemu niektóre bronie trzymałam jednak. Hmm. Dobre pytanie. Dobra, na razie chcę mieć tą broń. O, no nie, no. No naprawdę w prawdziwym życiu nie umiem otwierać drzwi. W grze też. Kurczę. To się nazywa mieć pecha. Dun, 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 dun. Ciężarek i druty i w ogóle wszystko. E. Nie wiem, czy zamykać za sobą drzwi. Zamknę na wszelki wypadek, bo coś się boję, że... A moment, ile mam kasy? Czy ja mogę ulepszyć jakąś broń? W sumie wypaczonego olbrzyma mogłabym. Albo karabin. Ten jest tańszy. I tylko tyle? Tylko tyle. No nic, ale przynajmniej mój kochany e, ten jest bardzo mocny. Kochany. A ja tam strzelby rzadko używam w grach, szczerze powiedziawszy. Jaki masz nóż? Chodź.
Piss off!
No dokładnie. Peace off! Nie. Zdecydowanie nie. Nie. Jezu! Nie! Leż, bo chcę cię skopać. Giń! Apteczki, apteczki, wszędzie apteczki. Tam nie idziemy, bo mnie to nie interesuje i już. Ale mnie interesuje ponowna, ponowna naprawa broni. Tak, na wszelki wypadek. Tun, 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 tun. Idziemy, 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 idziemy. Dzień dobry! Zombie? Zombie!
Aj. No, leć. Znowu będę spełniać ich marzenia, żeby mogli latać. A apteczka? Czemu mi gra daje tyle apteczek? Co jest nie tak? Grrrr, warczy. Okej. Wchodzimy na kosz i wchodzimy też na samochód. Wow. Gdzie, co się dzieje? Co tu się dzieje? Leć! I zdepczemy cię z buta.
Bloody psycho!
No właśnie, bloody psycho i w ogóle. A, ale mnie gra dziwnie prowadzi. Hmm, chyba ktoś... Uuu. Gdzie jesteś? Myślę, że możemy mu... Ej, no już? Mój ostatni mołotow dla was. Au. Podpaliłam siebie też przy okazji. A, i możemy teraz ustawić jakąś inną broń tu? Mogę ustawić ten łom drugi. Okej, co my tu mamy? Tu mamy... Sprawdzimy, czy któryś jest lepszy. Nie, nie i nie. E, ja chcę zejść na dół, ponieważ podejrzewam, że tu są fajne zabawki teraz. Albo przynajmniej apteczki. Ten miał kasę. Ta miała kasę. Chyba ta. Nie wiem, czy to ona była. E, kasa, kasa, kasa sama. I to nie. Idziemy na górę. Koniecznie. E, co tu się... Aha, nagranie.
This is Lance Corporal Andrew Meisner of the B D F. My unit has been deployed to Moresby, and I'm keeping this live journal as record of what's going on here. A plague of some sort has ravaged the population, turning many of the citizens into violent psychotics. Raskol gangs have taken advantage of the pandemonium to take whatever they can, and we've been ordered to eliminate any civilians who threaten our mission. I saw what happened in Iraq to the soldiers at Abu Ghraib. I do not intend to take the fall for the failings of my superior officers. I'm leaving these recordings as evidence in the event of a future military tribunal. Shit, are we under fire? Get to cover! Get to cover! Finally we get to see some action!
Kurczę. Powiem wam, że bardziej mnie interesuje historia Rydera niż y, bohaterów. Znaczy bohaterów głównych interesowała mnie do momentu... E, trochę do momentu... W sumie chyba do końcówki. Końcówka mnie trochę zawiodła. Pomóżmy mu.
Stay down!
Bo pewnie się męczy biedak. E, mamy iść tu. A co jest tam? Tam chyba nic. Tu jest jakiś szwendacz, tu jest szwendacz. Tam na górze pewnie nic nie ma. Nie wiem, czy robię błąd, że nie przeszukuję. Myślę, że nie. Tu jest lepsza. Tak. Chociaż... Nie, obie są takie same prawie. Dobra, idziemy. To nagranie mamy z głowy wszystkie, bo podejrzewam, że było ich pięć. A, przyłączmy sobie na razie na to. Zastanawiam się. Nie, w autobusie nic nie ma. Kurde, wyjdź z tego. Hmm, a może ja w ogóle lubię, jak jest tak od strony żołnierzy historia. Hmm. Nie wiem, jakoś na razie bardziej mnie ciekawi. Nie, bo on jest y, samotnie teraz idzie i dlatego tutaj jest ciekawiej. Kurde. O cholera. Tak to trzeba robić. Podejść, zapytać, co się dzieje i odejść. <laughs> Tak. Co się dzieje? Spadam. Nie wiem, co wzięłam. No ale dobra. Sprawny młotek. Nie wiem, czy to będzie takie pożyteczne, jak się wydaje. Może tak, może nie. Nie wiem, nie mam pojęcia. Miło, że... O cholera, jak ja sobie tu strzelę. Kretyn. Czy ja mogę strzelić im w łebek? No nie, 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 nie ruszamy się, panowie.
What the hell is wrong with you?
Eee. Okej. Dobra. Widać, nie są jacyś silni, co mnie cieszy.
O kurde. Wow! To nie był dobry pomysł. O nie, ziomki. To był bardzo głupi pomysł. Wow, nie, teraz się podpalę. Mm-hmm. Może sobie zmienię teraz na tą broń. Tu przede mną widzę wrogów. A, że niby tam. Nie no, ten samochód chyba nie przestanie się palić. Dlatego idziemy do tego dużego i z nim porozmawiamy, ponieważ chyba jest samotny. Czy ja jestem mołotowa? No bierzmy tę mołotowa, kurczę. Okej. Ajejciu. Nie podchodź nawet do mnie.
Base, this is White. I'm in position. Over.
You have to hold your ground, Colonel. Your evac is almost there.
O mój Boże, gdzie? Nie. Nie. O Boże. To się źle skończy. Nie. O nie, dobrze. Dobra, giń. Dobra. Giń. Giń. Dobra. Giń. Giń, giń, giń. O, sorry, że nic nie mówię, ale chciałem się troszkę skupić.
You want a piece of me?
To się chyba źle skończy. Dobra, czas na...
O cholera! Nie, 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 nie. Ja się nie zgadzam. Dobra, apteczka, szybko. Dobra, jest taka sprawa. Ty, wynoś się z mojego ekwipunku. Mam dużo apteczek, to bardzo dobrze. Myślę, że chcę lepszą maczetę tu. A, tak. Co tu idzie? Jakieś czerwone, wielkie coś do mnie idzie. Świetnie.
Base, this is Super twenty-five. We're approaching the designated L Z. Colonel White, sir, you ready for a ride out of there?
Mhm. Tak, pośpiesz się.
Damn right I am, twenty-five. Take some of these bastards out from above. It's hot as hell down here.
Danger close, Colonel.
No, bierz mnie! I uciekamy.
Colonel White, despite your best efforts, the infection has spread over the entire island.
Ale mało pewnie mówiłam.
I'm sorry, sir, but it's time for you to evacuate and call in Executive Protocol sixty-six.
Skupienie na całego. <laughs> Zombie wszędzie.
Copy that, base. But I'm not calling in the bombers until I know my wife is safe. Then and only then will I execute Protocol sixty-six. Over. Emily! Emily, are you there?
Ryder?
Oh, thank God you're all right. I'll meet you on the carrier soon, doll.
I don't think so.
What, what are you saying? What's going on, Emily?
Mm.
I was bitten. One of my patients. It happened so fast.
Oh, Jesus Christ.
There's no help for me now. The infection is spreading and soon...
Don't say that. No, I'm sure we can...
We can't. I radioed the helicopter and told them to stay away. Save yourself, Ryder. I'm already gone. I love you.
Colonel, the carrier's just ahead.
You, you listen to me, Emily. I am not leaving you behind. We're heading back.
Ryder!
You hear me? To the prison. Now! That's an order.
Yes, sir.
Chociaż benzynę? Czy gaz? Czy cokolwiek? No cokolwiek jest helikopter? No właśnie zdałam sobie sprawę, że nie wiem. Trzeba się dowiedzieć. Hmm. Nie wiem, po co mi ta wiedza, skoro nie zamierzam nigdy pilotować helikoptera, ani żadnego samolotu, ani nic. Bo by się skończyło to katastrofą. Ojej, jeszcze gramy, ziomy.
Please hurry, Colonel. We don't have much time.
Ale, ziomki, żeby odcinki nie, yy, końcowe nie były za długie. Czy moja strzelba jest lepsza od tego? No, dużo lepsza. Nie ma mowy, nie wezmę tej. Teraz tak. Czy nie? Nie, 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 nie. Aaaa, akumulator to wezmę. Dobra, ziomki, to ja myślę, że tu skończymy, żeby e, końcowe etapy nie były zbyt długie, bo ostatnie e, chwile gry zawsze są długie ze względu na bossa, chyba że boss był wyjątkowo prosty do pokonania, co ostatnio w grach zdarza się zbyt często. No ale dobra, ziomki. Eee, no nie, znowu... Aaaa, co za małpa. Dobra, chcesz? To trzymaj sobie. Tylko daj mi skończyć. To był Dead Island, dodatek Ryder White. Ja jestem Gusiek i się z wami żegnam. Nara, ziomy!